To już nie jest skandal, to kryminał. Daniel Martyniuk rozpętał piekło na ziemi. Intymne zdjęcia żony w sieci, groźby karalne i obrzydliwy atak na matkę swojej córki. Czy syn króla disco polo stracił rozum? Internet zamarł z przerażenia, a prawnicy już zacierają ręce. Oddawaj alimenty. Wrzeszczał do kamery, poniżając kobietę, którą kiedyś kochał. Ale to, co zrobił Faustynie, to akt czystego okrucieństwa. Czy Zenek i Danuta zdołają jeszcze powstrzymać tę katastrofę? Czy może Daniel właśnie podpisał na siebie wyrok? Oto kronika upadku człowieka, który miał wszystko, a wybrał autodestrukcję. To, co wydarzyło się ostatniej nocy na profilu Daniela Martyniuka, przejdzie do historii jako najbardziej żenujący i niebezpieczny spektakl w polskim showbiznesie. Jeśli myśleliście, że awantura w samolocie czy publiczne wyzywanie sędziów to dno, to Daniel właśnie chwycił za łopatę i zaczął kopać głębiej. 36-letni celebryta, ojciec dwójki dzieci, wpadł w emak, który trudno racjonalnie wytłumaczyć. To nie były zwykłe Insta Stories. To był seans nienawiści, chaosu i co najbardziej przerażające, prawdopodobnie przestępstwa. Atak na E, żądza pieniądza i pogarda. Zacznijmy od pierwszego aktu tego dramatu. Na celowniku znalazła się Ewelina, pierwsza żona Daniela i matka jego córeczki Laury. Dziewczynka, z którą ojciec i tak nie utrzymuje kontaktu, stała się mimowolnym świadkiem, w przyszłości, tego, jak jej tata traktuje jej mamę. Daniel, z wściekłością w oczach i pianą na ustach, zażądał zwrotu alimentów. Chodzi o kwotę 2700 zł miesięcznie. Dla syna milionera, który chwali się drogimi ubraniami i zagranicznymi wyjazdami, to kwota wręcz śmieszna. Ale tu nie chodzi o ekonomię, tu chodzi o chęć upokorzenia. Martyniuk nie przebierał w słowach. Wulgaryzmy sypały się gęściej niż konfetti na Sylwestra z dwójką. Wyzywał E od najgorszych, sugerując, że jest naciągaczką. To obrzydliwy spektakl, w którym dorosły mężczyzna próbuje odebrać środki do życia własnemu dziecku, uto w szaty walki o sprawiedliwość. Internauci są bezlitośni. Wstyd, jak można żałować na własne dziecko? Zenek powinien zapaść się pod ziemię. Ale Daniel zdaje się nie słyszeć głosu rozsądku. Dla niego Ewelina to wróg numer jeden, a fakt, że wychowuje jego córkę, nie ma żadnego znaczenia. Faustyna i revenge porn. Granica została przekroczona. Jednak prawdziwy horror rozegrał się w drugim akcie, kiedy Daniel skierował swoje działo na obecną żonę, Faustynę. Przypomnijmy, para ma małego synka, Floriana, który urodził się zaledwie w czerwcu 2025 roku.
Mieli być szczęśliwą rodziną, nowym otwarciem dla Daniela. Tymczasem on postanowił zniszczyć życie kobiety, która dała mu drugą szansę. Oskarżenia o brak lojalności to jedno. Ale Daniel posunął się do czynu, który w kodeksie karnym ma swoje paragrafy. Opublikował intymne zdjęcia Faustyny. Fotografie przedstawiające ją roznegliżowaną w wannie pełnej płatków róż trafiły do tysięcy obserwujących. To, co miało być ich prywatną chwilą, stało się narzędziem publicznej zemsty. To klasyczny przykład revenge porn, zemsty porno, która ma na celu zniszczenie reputacji i psychiki ofiary. Jakby tego było mało, Daniel wprost zagroził, że to dopiero początek. Mam więcej, zdawał się sugerować, szantażując własną żonę na oczach całej Polski. To zachowanie sadysty, który czerpie satysfakcję z lęku najbliższej osoby. Faustyna, która do tej pory stała murem za mężem, broniąc go przed mediami, dostała cios w plecy. Czy po czymś takim można jeszcze uratować małżeństwo? Czy można zaufać człowiekowi, który w napadzie szału sprzedaje intymność swojej żony za garść lajków i chwilę uwagi? Demony Daniela, co się dzieje w jego głowie? Obserwując nagrania, trudno oprzeć się wrażeniu, że Daniel Martyniuk nie jest sobą. Jego wypowiedzi były bełkotliwe, chaotyczne, oczy błędne, a nastroje zmieniały się jak w kalejdoskopie. Raz płakał, raz krzyczał, raz śmiał się maniakalnie. Internauci i eksperci biją na alarm. To wygląda na wpływ silnych substancji lub głębokie załamanie nerwowe. On potrzebuje kaftana, a nie telefonu. Piszą przerażeni obserwatorzy. Daniel walczy z demonami, które najwyraźniej przejęły nad nim kontrolę. Mówi o uwięzieniu, o spiskach, o tym, że wszyscy chcą go zniszczyć. To syndrom oblężonej twierdzy. Syn gwiazdora widzi wrogów w rodzicach, w żonach, w sądach. Nie widzi tylko jednego winnego, samego siebie. Dramat Zenka i Danuty, cesarstwo w ruinie. A w tle tego wszystkiego są oni, Zenek i Danuta. Król i królowa disco polo. Ludzie, którzy ciężką pracą zbudowali imperium, teraz patrzą, jak ich dziedzic puszcza je z dymem. Danuta Martyniuk, która jeszcze niedawno walczyła o syna jak lwica, teraz milczy. Jej słowa o ćpunie i narkomanie z grudnia wciąż dźwięczą nam w uszach. To był krzyk bezsilności. Co czuje Zenek, wchodząc na scenę, by śpiewać przez twe oczy zielone, wiedząc, że cała Polska plotkuje o nagich zdjęciach jego synowej wrzuconych do sieci przez jego syna? To upokorzenie, którego nie da się przeliczyć na pieniądze. Rodzice są zakładnikami szaleństwa Daniela. Próbowali próśb, gróźb, odwyków, pieniędzy. Nic nie działa. Daniel jest jak bomba zegarowa, która właśnie eksplodowała w salonie ich luksusowej willi w Grabówce.
Co dalej? Więzienie czy szpital? Materiały zniknęły z sieci, ale w internecie nic nie ginie. Prawnicy Eweliny i Faustyny mają teraz pełne ręce roboty. Publikacja wizerunku bez zgody, groźby karalne, zniesławienie, lista potencjalnych zarzutów jest długa. Daniel Martyniuk może wkrótce zamienić apartamenty w Hiszpanii na cele w areszcie śledczym. Czy to koniec Daniela Martyniuka jako osoby publicznej? Czy może ten skandal to tylko kolejny odcinek tragikomicznego serialu, który oglądamy od lat? Jedno jest pewne, tym razem granica została nie tylko przekroczona, ona została zdeptana. Daniel zaatakował matki swoich dzieci w sposób najpodlejszy z możliwych. Faustyna milczy. Ewelina milczy. Ale to cisza przed burzą. Czy zobaczymy kolejny pozew rozwodowy? Czy Daniel trafi na przymusowe leczenie? A może wydarzy się kolejna tragedia? Patrzymy na upadek człowieka, który miał świat u stóp, a wybrał bagno. Najbardziej niepokojąca w tym wszystkim jest jednak ta nagła, grobowa cisza, która zapadła po burzy. Czy Daniel zamilkł, bo dotarło do niego, co zrobił, czy może szykuje się do kolejnego uderzenia? W kuluarach mówi się o pilnej naradzie w Grabówce i ostatecznym ultimatum postawionym przez Zenka. Ale czy syna, który nie boi się szantażować własnej żony, cokolwiek jest w stanie powstrzymać? A co wy o tym myślicie? Czy Daniel powinien trafić do więzienia za publikację zdjęć żony? Czy Zenek powinien odciąć go od pieniędzy raz na zawsze? Jak bardzo współczujecie Faustynie i Ewelinie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. To sprawa, obok której nie można przejść obojętnie. Stop przemocy w sieci. Stop upokarzaniu kobiet. Subskrybujcie, bo będziemy informować o każdym kroku prokuratury w tej sprawie.